Cześć. I czołem. Witam was w nowym odcinku Przygód z Minecraft. To już czwarty odcinek. Na początek zbierzemy trochę nasionek. Potem powiększymy domek. O, coś jest. Trochę to monotonne będzie. Więc jak coś możecie przewinąć film. Kolejne. A tutaj jest nawet kilka. Zwierzęta? Aż tyle? Nawet tego żelaza i węgla tu nie odkryłem. Trzeba to wziąć. Gdzie? O, tutaj. Nawet, nawet z tego mamy. No węgla dużo nie potrzebuję. Dzikie zwierzęta. I jeszcze tutaj. Okej. Potem to zobaczymy. Idziemy dalej. Czas na... Może mało tych nasion. No ale... No to znowu was witam. I robimy dalej. Okej. Akurat wyrośnie nam tutaj coś fajnego. Może. Zbierajmy.
O, spadało. Ile mamy? pięćdziesiąt trzy. No, no. Nawet, nawet. Mały śmietniczek. To trzeba przetopić. O. Idealnie. To tutaj. To także. I powiększamy domek. Będzie trochę tu ciemniej. Tutaj pokoik. Czas na świecę. Znaczy nie świecę, tylko pochodnie. To znowu ja. To ciśniemy dalej. What the fuck? O, wiem. Tutaj tak. I zrobimy sobie z tego pokoik. Tylko będzie trzeba jeszcze powiększyć. A to tutaj. Oczywiście taki mini pokoik. Tak o, żeby był. Tutaj też coś będzie. Ale przebije się niedługo w ścianie. No więc... Przetopiło się. Tak. No to idziemy zwiedzić tamtą jaskinię. Zapomniałem posadzić. To potem. Pochodnie są, chociaż jest ich mało. Damy radę. Będziemy oszczędzać. Idziemy tutaj. Tutaj nic. Wezmę pochodnie. I idę dalej. To jest ciemno. Tutaj też nic. I wychodzimy. Do domciu. Iść spać. A przy okazji posadzić. Sadzić, palić, zalegalizować.
Jajko. Niespodzianka. Jak tutaj moje dzieci? No? What the fuck? Kwiatki są. Może niedługo jakiś posąg zbudujemy. Albo portal. Dobra myśl. Wiem. To będzie taka dróżka do tego miejsca. Chociaż tutaj można coś innego zbudować. Na przykład jakiś schowek albo coś. No. Dobry pomysł ze schowkiem. Powiększyć to jakoś. A tutaj trzeba zamknąć. Tak będzie lepiej. Na razie to niech tak zostanie. To idziemy spać. A, zombie! Pomocy, pedofil! Dlaczego się go zabić nie da? Udało się. Jedziemy spać dalej. Boję się. Tego właśnie nie lubię. Ojoj! Muszę coś zjeść. No to mamy problem. O, tutaj jest. No to jak mnie zabije. Ojoj. Ciężka sytuacja. I się udało. Na chwilę zrobimy na P C cztery, bo chcę tę noc przespać. Okej. Już możemy dać na normal. Strzała. Idziemy nasion szukać. To bolało. Mam niemiłe wspomnienia z nocy.
O, tutaj. Nasionka. Patykiem ja będę bił. O, moje pochodnie. No, zniszczyłem ich około pięćdziesięciu, a wypadły tylko trzy. Dużo jajek tu widzę. Hmm. O, tutaj. Może coś będzie. Okej, osiem może być. Idziemy do domciu. A, patykiem po brzuchu ją. A tak w ogóle to wody potrzebuję. Ui. We a champion. Powiększę to. Okej. Tutaj. Ojoj, skończyła się pierwsza miłość. To tak w rytm poszło. Okej, znowu.
Ui. No to od nowa. Musiałem zatrzymać z jednego powodu, którego nie mogę zdradzić. O, kto nie chciałoby, więc was żegnam do następnego odcinka. Pozdro dla Maćku osiem i Gangsty.